Witam. W tym poradniku pokażę Wam, jak zainstalować Debiana 6 za pomocą bootowania przez lan. Bootowanie przez lan jest o tyle dobre, że bardzo szybko pliki się przesyłają, nie trzeba żadnych płyt, pendrive'ów ani niczego takiego. Starczy tylko drugi komputer i router, do którego są obydwa komputery podłączone. Ok, to się teraz zabieramy za to. Wpierw potrzebujemy serwer TFTP. Do tego przyda się aplikacja TFTPD, którą można ściągnąć ze strony tftpd32.jun.net. Wszystkie linki będą w opisie. Ściągamy najnowszą wersję, akurat tutaj 4.0 installer. Zapisujemy i instalujemy. Instalacja to tylko next, next, install, więc nie będę instalował tego. Ok, teraz odpalamy program i przechodzimy do zakładki Settings. Tutaj zaznaczamy tylko TFTP server i DHCP server oraz zaznaczamy tu Template IPv6. W następnej zakładce TFTP wybieramy katalog, w którym będą pliki instalacyjne, czyli w moim przypadku dysk C, TFTP, no TFTP, katalog, TFTP Security dajemy na standard. Tutaj TFTP Configuration Timeout Second 3, Max Retransmission 6 i TFTP Port 69. O ile pamiętam, to tak jest na początku, czyli tego nie zmieniamy, a jeśli by tak nie było, to zmieniamy tak, jak tutaj jest na filmiku pokazane. W następnej zakładce Activate TFTP Options wybieramy option Negotiate, następnie Show Progress Bar, Translate Unix File Names, Bind TFTP to his address i tutaj wybieramy adres naszego komputera, serwera w routerze, czyli IP wewnętrzne. Żeby się dowiedzieć, jaki jest IP wewnętrzny, można wejść na stronę routera i zobaczyć, albo w CMD wpisać ipconfig.
I tutaj nam wyskakuje nasza karta sieciowa i jej adres IP. Jeśli mamy router, to wyświetla się IP wewnętrzne, czyli te, które musimy zbindować w aplikacji. A na stronie routera sprawdzamy to w zakładce Attached Devices lub innej, w zależności jaki jest router. U mnie to akurat NetGear WGR 612. I to pokazuje nazwa urządzenia, czyli mojego komputera jest taka nazwa, adres MAC i IP wewnętrzne. Ta wyżej to akurat komórka. Ok. I jeszcze zaznaczymy tutaj allow slash as virtual root, czyli żeby katalog TFTP na dysku C był domyślnym katalogiem z dostępem do root wirtualnym. Następnie przechodzimy do zakładki DHCP. Tutaj wybieramy IP Pool Starting Address, czyli od jakiego adresu IP ma wyszukiwać. Ja dałem tutaj 192, 168, 1, 2, żeby od tych adresów IP wyszukiwało dalej komputery, które chcą zabootować. Najlepiej tak ustawić, albo na 1. A początek ustawiamy według własnego IP wewnętrznego, tylko końcówka jest inna. Następnie wybieramy, do jakiej liczby końcowej ma szukać. Ja wybrałem do liczby 20. Następnie boot file. Wpisujemy tutaj pxelinux.0. To jest plik bootowania, taki jak będzie w paczce, którą pobierzemy. Tutaj WinDNS server to wpisujemy adres IP naszego routera. Default router to samo wpisujemy. Mask wpisujemy 255.255.255.0. Domain name zostawiamy puste, tutaj nie ruszamy. A niżej DHCP options zaznaczamy bind dhcp.his address, czyli bindujemy adres serwera i zaznaczymy ostatnią opcję persistent latest. OK, wciskamy teraz OK i przechodzimy do pobierania plików Debiana 6. Tutaj akurat skonfigurowana paczka, żeby wszystko działało poprawnie, bo niestety pliki do bootowania przez internet musimy sobie sami poskładać. Ja tu przygotowałem paczkę, gdzie wchodzimy na link, czekamy parę sekund, klikamy na skip ad I pobieramy. Po pobraniu otwieramy archiwum, albo je od razu wypakowujemy. I zawartość archiwum, czyli pxe Linux 0, pxe Linux CFG i Debian kopiujemy do naszego katalogu. I tak ma to wyglądać. Ok, teraz jeszcze resetujemy serwer TFTPD, TFTP i już tylko czekamy na połączenie. Ok, teraz uruchamiamy nasz komputer, na którym chcemy zainstalować. I wciskamy klawisz do bootowania za pomocą lan. W moim przypadku to F12. Albo możemy także przejść do menu wybierania i wybrać Build in lan w moim przypadku. Czekamy, aż się zainicjuje. BMA. Możemy wcisnąć Ctrl Alt i B, żeby skonfigurować, ale nie trzeba konfigurować. Jak widać, się połączyło. Tutaj nie ma, że trzeba wpisać plik do bootowania. Po prostu tu wciskamy Enter. Się ładuje wszystko. I czekamy, aż się instalator załaduje. Wybieramy język. Polski też jest. Wybieramy obszar. Wybieramy układ klawiatury. Instalujemy teraz system jak każdy inny system Linux.
Ok, teraz jeszcze Wam pokażę tutaj, co wyskoczyło. W TFTP serwer nic nie wyskoczyło. W DHCP serwer wyskoczyły tutaj trzy adresy IP. I tutaj w logach wyskoczyło połączenie, co zostało przesłane. I to wszystko. System się instaluje jak każdy inny. Zapraszam do oglądania następnych poradników i do zobaczenia.